Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym powiemy sobie króciutko na temat tej oto nowej latarki od amerykańskiego producenta Surefire, a dokładniej modelu Turbo Scout Light Pro w wersji większej, czyli M640DFT. Więc sobie przeprowadzimy krótki unboxing oraz krótko sobie powiemy, jakie są plusy tej latarki, na co warto zwrócić uwagę oraz przymierzymy sobie ją do broni, jak leży, ponieważ ma jedną ciekawostkę, jeśli chodzi o montaż. Ale dobrze, nie przedłużając, opakowanie w następujący sposób przychodzi tej latarki. Latarka została kupiona za moje własne środki, nie jest to żaden sponsorowany materiał. Zanim zapłaciłem z własnych środków, nikt mi, żaden dystrybutor mi jej do testów nie przeznaczył. Dobrze, więc kupiłem ją dla swoich potrzeb, do swojej prywatnej broni. No i już powiem, dlaczego to zrobiłem, tak? Dlaczego wybór padł na tą. Jak wiemy, mamy dużo latarek, większych, mniejszych, wielu producentów, ale dlaczego wybór padł na tą oto latarkę? A więc sobie ją otworzymy. Więc tak, w opakowanie przychodzi oczywiście mnogość instrukcji, ostrzeżeń o baterii, dodatkowo innych produktach, jakie można kupić. Więc takie dodatkowe informacje, broszury tu przychodzą. Więc to sobie odłożymy na bok. Natomiast dodatkowo przychodzi przede wszystkim latarka. Bardzo pięknie, solidnie wykonana. Do tego mamy imbus, kabel do ładowania baterii w środku oraz mamy drugi uchwyt, bo standardowo na broni jest założony uchwyt Picatinny, a tutaj mamy jeszcze M-LOK, tak? I ten imbus właśnie do tego M-Locka jest, żeby można było przyczepić także komplet, w zależności jaką mamy szynę, czy chcemy zamontować to na szynie Picatinny, czy na M-Locku, mamy to wszystko komplety po prostu w pudełku. Przychodzi to komplety, tak samo mamy kabelek do ładowania, więc to jest pełen komplet, plus dokumenty. Co ważne, jeśli chodzi o takie podstawowe rzeczy odnośnie tej latarki, a więc kilka rzeczy, parametrów. Pierwsze, bardzo silny silna moc, aż 100 tysięcy kandeli, co pozwala na bardzo świecenie takie na dużą odległość, nawet tam ponad 600 metrów, jeśli chodzi o dystans, tak, 632, 600 metrów, tak. No i świeci ona mocą 700 lumenów, co jest wystarczającą mocą, bo tu nie chodzi o to, żeby ona świeciła jak najmocniej, tak, są te latarki również w wersji 1500 lumenowej dostępne, natomiast znacznie mniejszą ilością kandeli powoduje to, że mamy bardzo oświetloną przestrzeń przed sobą, natomiast jak już chcielibyśmy coś dopatrzyć się na odległości 100 metrów, no to już tego nie widzimy, tak? Świecimy bardzo jasno rzeczy do siebie, dookoła siebie, bardzo ładnie oświetla, natomiast ta latarka służy do tego, żeby dostrzegać punktowo, bardziej punktowo niż tak po prostu po całej szerokości, gdyż mamy ten tak zwany właśnie turbo beam, tak? Czyli że widzimy pojedyncze takie świecenie, o, widzimy, w środku jest takie mocne jarzenie, aż za jasne, żeby ciężko się na to patrzy, w bliskiej odległości, no i dookoła mamy ten większy krąg, który delikatnie rozjaśnia się, środek, jak widzimy, niewiele się powiększa. Na przestrzeni takiej, jaką miałem styczność, możliwość świecenia tą latarką, czyli 50, 100 czy 300 metrów, spisuje się ona rewelacyjnie. Naprawdę ten cel, który sobie namierzamy, jest bardzo dobrze doświetlony. Jeśli chcemy strzelać w tarczę na 300 metrach po ciemku, jak najbardziej ta tarcza jest bardzo, bardzo wyraźna i jak najbardziej można korzystać do wszelkich zastosowań taktycznych, więc te 100 tysięcy kandeli jest jak najbardziej widoczne. Wszystko świeci na standardowym źródle Surefire, czyli świeci to na baterii od Surefire, dokładnie to 18650. To jest bateria, którą możemy naładować poprzez mikro USB, szkoda, że nie USB-C, no ale ten producent troszeczkę tak ma, że nie idzie z wieloma rzeczami, tak z duchem czasu, z niektórymi idzie. Jest za to bardzo dobry, jakościowo wykonana i bateria, i latarka, więc za to można cenić. Natomiast co jest plusem, to jest to, że ta latarka jest dual fuel, czyli co to znaczy, że jeśli wykorzystujemy taką baterię, możemy również zamiennie użyć baterii 123, jak ta od Surefire, dwie takie baterie dokładnie wkładamy i mamy dokładnie, świeci nam ta latarka, co prawda z mocą około 10% mniejszą, bo około 90 tysięcy kandeli wtedy mamy, natomiast Na oko tak naprawdę tej różnicy aż bardzo tak nie widać, więc jak najbardziej możemy się poratować takim po prostu źródłem zasilania właśnie w postaci baterii 123. Te baterie możemy też oczywiście ładować, tak jak właśnie mówiłem, dołączonym kabelkiem. Z ważnych rzeczy mamy, to może powiedzmy sobie o wymiarach i o wadze tej latarki. Mamy ją dostępną w wersji dużej, w wersji krótszej. Ja wziąłem wersję dłuższą, głównie dlatego, że jest niewiele tak naprawdę większa od tej wersji mniejszej. Natomiast znacznie dłużej trzyma bateria, bo tu trzyma bateria 2,75 godziny. Jest jeden tryb świecenia, po prostu ten mocny, nie ma przełącznika na inny. Zastanawiam się nad dołożeniem tu i części jeszcze oczywiście z wyjściem na przycisk na broń. Natomiast ten moduł tak wygląda. Co ważne, no to tak jak mówiłem, 100 tysięcy kandeli, 700 lumenów, czas pracy 2,75 lub na bateriach 2 razy 123 mamy ten czas krótszy o godzinę, czyli 1,75. Świecimy na odległość 600 metrów. Świecimy tym źródłem beam, czyli takim turbo beamem, czyli środkowy. Mamy bardzo mocny taki okrąg, którym naprowadzamy na cel. No i oczywiście mamy tak w zestawie na Picatinny szynę oraz na M-LOK oraz mamy, co ważne, możemy ją zamocować zarówno z lewej, jak i z prawej strony broni. Po prostu się to wtedy wykręca i obkręca na drugą stronę i możemy wtedy założyć w ten sposób na broni. Ja miałem właśnie tak to początkowo założone, żeby od lewej strony było, od strony patrząc tutaj na karabin lewej strony, ja przełożyłem sobie na prawą stronę i ten uchwyt jest solidnie wykonany, jest dodatkowo tak zwany niskoprofilowy. Oni się tym też tutaj chwalą, że jest taki montaż niskoprofilowy. Zaraz pokażemy sobie to bezpośrednio na broni, jak to wygląda. Długość to jest 15 cm, czyli 150 mm, waga 156 gram. Jest odporny na takie wodę w postaci takich lekkich opadów, czyli IPX7 tutaj mamy. Jest to milspekowe aluminium, więc jak najbardziej jest to solidnie wykonane. Tak jak mówiłem, świeci tym beamem mocnym po środku i znacznie mniejszym promieniem jasności na zewnątrz. Ciężko to powiedzieć, żeby kamera oddała. Być może załączę takie materiały jeszcze ze świeceniem, aczkolwiek z tym jest zawsze jakiś pewien problem, ponieważ no, każdy w aparacie widzi inaczej niż to wygląda w rzeczywistości. Dobrze, jak to teraz w takim razie przejdźmy, jak to wygląda na broni. Dla przykładu posłuży mi tu ten oto Daniel MK18, którym sobie to po prostu przymocujemy. Jak to może wyglądać? O, już sobie rozsuniemy. Już sobie rozsuwamy. A więc tak. Ja w tym przypadku tutaj, tak jak wspominałem, montuję to na lewą stronę broni. O, sobie tylko zablokujemy tą broń, żeby nam nie latała. O, właśnie. Więc możemy zamontować to na przykład właśnie. Już sobie wymierzymy tylko o, w ten sposób i przykręcamy delikatnie. Potem będę dokręcał to bardziej. No i wygląda to w następujący sposób. Może w ten sposób, o, tak pokażemy. Może siedzieć bardzo blisko, może siedzieć dalej. To już od nas zależy, jak sobie ją chcemy tutaj ułożyć, czy bardzo nisko profilowo, żeby nie wystawała nam tutaj za krawędź, czy bardziej. Oraz też możemy to oczywiście zamontować na tych szynach bocznych. No i możemy tutaj dokręcić oczywiście, tak żeby już stabilnie stało. Więc nawet na moim kruciaku, czyli 10,3 cala, ta latarka mieści się na tej szynie, zajmuje owszem dość sporo miejsca, natomiast niewiele więcej, tak jak mówiłem, niż ta wersja krótsza, 340, więc stąd też się na nią zdecydowałem, bo ma znacznie dłuższy czas pracy, a jest tylko niewiele dłuższa. Więc tak to by wyglądało, jeśli chodzi o właśnie tą zawartość. O, w ten sposób. To tyle na dzisiaj. Jeśli macie jakieś pytania, chętnie się z nimi zapoznam, chętnie na nie odpowiem. Co uważacie? Ja zdecydowałem się na właśnie latarkę turbo, żeby bardziej doświetlać te cele, które świecę na metrach no, od 50 do 200. I ta latarka z wersji turbo właśnie sobie z nimi bardzo dobrze radzi. Więc przy takim zastosowaniu jak najbardziej wydaje mi się, że ona tu dobrze do kompletu pasuje. Powoli, jak możecie zobaczyć na moich filmikach, kompletuję ten karabin krok po kroku. Z pewnymi jak gdyby tutaj kwestiami się miotam, czy trochę pójść w tą, czy w tamtą stronę. Natomiast jak widać, powoli, powoli setup się buduje. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć!